Witam Cię w drugiej lekcji tygodnia ósmego na kursie Listen and Speak English na poziomie A1. Dzisiejsza lekcja, bądź temat dzisiejszej lekcji, zagadnienie, którym będziemy się zajmować, nie należy może do najbardziej takich lubianych, ponieważ może nie jest najłatwiejsze, czyli mowa o the date and ordinal numbers, czyli data i liczebniki porządkowe. Żeby podać datę, podać dzień miesiąca danego, w którym jakieś wydarzenie ma miejsce, czy przypada jakieś spotkanie, czy urodziny czyjeś są w jakimś dniu, aby wypowiedzieć coś takiego, aby podać tą konkretną datę, czy datę jakieś właśnie urodziny, święto, powiedzmy, czy coś, co przypada na konkretną datę. Żeby podać datę, będą nam potrzebne liczebniki porządkowe, czyli pierwszy, drugi, trzeci, czwarty i tak dalej. My te liczebniki porządkowe poznamy do 31, ponieważ będą one nam potrzebne do tego, żeby podać datę, którego dnia miesiąca coś jest, coś ma miejsce. Więc dzisiaj tym się zajmiemy. Oczywiście nowe słówka i zdania, sentences, które sobie powtórzymy. Zapraszam do lekcji. W vocabulary jak zwykle 10 nowych słówek za każdym razem. Dzisiaj także zaczynamy jak zwykle od rzeczowników. Spójrzmy na pierwszy z nich, to słowo ojciec, czyli a father. A father. No i tu oczywiście ta wymowa może rodzić pewne trudności z racji, że jest to TH tutaj, czyli father, father. Ojciec, bądź father, niektórzy bardziej w stronę d idą w tej wymowie, father. No i jest to takie określenie nie tak może przyjemne jak dad czy daddy, tata czy tatuś, dad, tata. Father jest bardziej takim suchym określeniem, ojciec bardziej takim, czyli father. Dalej władza, moc, czyli power, power. I można powiedzieć tutaj, jak go użyć w takiej konfiguracji, czy w takim zestawieniu z przyimkiem over. Tutaj oczywiście STH to something, czyli coś. Władza nad czymś to jest power over something, czyli to over w połączeniu z tym over używamy. In power to przy władzy. W ten sposób byśmy używali tego power. Dalej przyjaciel to a friend, a friend. Myślę, że takie dosyć znane stosunkowo słówko w języku angielskim. Przyjaciel, a friend. Nie trzeba za bardzo go długo objaśniać. Dalej godzina, czyli an hour. An hour, słówko, które gdzieś tutaj już wcześniej padło przy mowie Jeżeli chodzi o, mówiliśmy o czasie, podawaniu czasu, an hour, godzina. No i tutaj warto zauważyć, że tutaj to H jest bezdźwięczne, czyli zaczynamy tak, jakbyśmy mówili nasze, czyli hour, czyli bez tego H. Oczywiście n poprzedza ten wyraz, przedimek nieokreślony n. I dlatego jest to an, ponieważ w wymowie jest a, hour, godzina, więc tu pierwszeństwo ma ta wymowa, an hour, ponieważ w wymowie zaczyna się ten wyraz na samogłoskę, dlatego to jest to taki szczególny troszeczkę wyraz, który zaczyna się w wymowie na samogłoskę, dlatego stawiamy przed nim an, mimo że w pisowni tutaj tak wyjątkowo zaczyna się na spółgłoskę. An hour. Trudno byłoby wymówić ten wyraz a hour, więc stąd to właściwie jest to, że wymawiamy go an hour, godzina. Pokazywać, okazywać to czasownik to show. To show. Znamy ten wyraz show, show w języku polskim jako show, coś, co ludzie pokazują, coś, co inni oglądają. Natomiast tu czasownik to show, czyli pokazywać bądź okazywać na przykład uczucia, tak, w ten sposób. Także może być używany to show. Kolejny słyszeć, czyli to hear, to hear, tak? Nie słuchać, listen, ale słyszeć coś, czyli to, co gdzieś wpada do naszych uszu, dźwięki, słyszeć, to hear. Dalej to play używamy w dwóch znaczeniach, w dwóch kontekstach. Pierwszy to grać, czyli play, jeżeli ktoś gra w jakąś grę, prawda, konkretnie, czy w jakiś, powiedzmy, sport, gdzie po prostu gra się za pomocą piłki na przykład, to play, ale też bawić się. O dzieciach, które bawią się, powiemy, użyjemy tego właśnie czasownika play, czyli także grać bądź bawić się, to play. Dalej przymiotnik lokalny to local, local. Lokalny bądź też miejscowy, tak też możemy go używać w takim rozumieniu local. No i tutaj to ły jest troszeczkę na okrągło wymawiamy, czyli local w ten sposób. Dalej późny bądź późno. Słówko late w funkcji przymiotnika bądź przysłówka, późny bądź późno. Late, it's late, jest późno, bądź late, na przykład late breakfast, późne śniadanie, ale też spóźniony, czyli I'm late, tak? Jestem spóźniony. W ten sposób używamy tego słówka. Bardzo popularne oczywiście słówko. No i jeszcze słówko more, czyli więcej, more, more. No i oczywiście bardzo łatwo go użyć. Mówimy po prostu więcej czasu, more time, więcej pieniędzy, more money, more, więcej, na przykład Nie wiem, więcej przyjaciół, tak? More friends i tak dalej. Tutaj dałem taki przykład more and more, więcej i więcej. Tłumaczymy to raczej jako coraz więcej, more and more time, coraz więcej czasu na przykład coś zajmuje i tak dalej. Czyli to by były słówka, to by było vocabulary na dzisiaj. The date, czyli data, and ordinal numbers i liczebniki porządkowe. Taki jest tytuł dzisiejszej części poświęconej gramatyce. Od razu chodźmy do punktu pierwszego i tu nam się już coś wyjaśni. Liczebniki porządkowe to te, na przykład pierwszy, drugi, dziesiąty i tak dalej. Używamy ich do podawania dat. No oczywiście, żeby powiedzieć dziesiąty na przykład marca, no to musimy użyć właśnie liczebnika porządkowego, czyli który z kolei dziesiąty, pierwszy grudnia i tak dalej. No i teraz, żeby utworzyć liczebnik porządkowy, napisałem tutaj w nawiasie regularny, do liczebnika głównego, czyli 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, należy dodać końcówkę TH. No i tutaj troszeczkę popełniłem błąd, mówiąc, że do 1, 2, 3, ponieważ liczebniki porządkowe pierwszy, drugi oraz trzeci, one można by powiedzieć są takie nieregularne, są inne niż pozostałe. Czyli już na przykład czwarty, piąty bądź szósty powstają przez dodanie końcówki TH do liczebnika głównego, czyli na przykład 4, czyli 4, zobaczmy tutaj 4, to jest 4, liczebnik główny, 4 pokoje na przykład ma dom, ale czwarty to jest 4 i TH dodajemy do tego, czyli w zapisie będzie on zapisywany w ten sposób najczęściej właśnie liczbą plus TH, czyli czytam i teraz tutaj w nawiasie obok tego, w jaki sposób je zapisujemy, czyli pierwsze co pokazuję tu jak zapisujemy, następnie w nawiasie jak wymawiamy w ten sposób, tak? Czyli zapis jest taki, zazwyczaj wymowa będzie taka, czyli czwarty dla przykładu z tym TH, czyli four plus TH, czyli fourth, fourth w ten sposób. I to jest dosyć trudno dla nas wymówić, ponieważ od razu trzeba ten język ułożyć w to th, fourth. Więc w ten sposób byśmy to wymawiali. Te, które są oczywiście powyżej 3, czyli 4, 5, 6, czyli czwarty the fourth, czwarty, piąty the fifth w ten sposób, szósty the sixth i to już w ogóle jest nam trudno wymówić, sixth, Szósty. Siódmy, seventh, w ten sposób, tu trochę łatwiej. Czyli w ten sposób je wymawiamy. Zobaczmy, że przed liczebnikami, przed tymi liczebnikami porządkowymi musimy w wymowie powiedzieć ten przedimek określony the, czyli zawsze w wymowie poprzedzimy ten liczebnik porządkowy the, czyli the fourth, the fifth, the sixth, the seventh. Zanim przejdę do kolejnych, może spójrzmy sobie na pierwszy, drugi oraz trzeci. Pierwszy to jest ta jedynka i dopisane ST, czyli the first. Pierwszy, the first. Drugi, the second. Wymówimy go w ten sposób, natomiast zapiszemy tak. Trzeci, 3 i RD, czyli the third, the third, trzeci, w ten sposób. Czyli te trzy pierwsze są takie, można powiedzieć, nieregularne. Natomiast następne, ósmy, czyli eighth, z tym th, eighth, ósmy. Dziewiąty to będzie nie ninth, tylko ninth, ninth, czyli tutaj jest taki, można by powiedzieć, troszeczkę inaczej, ninth. Dziesiąty, the tenth, tenth, dziesiąty. No i tutaj te powyżej 20, one będą te złożone z dwóch dziesiątki i jedności. Tutaj mamy je także w zapisie, jeżeli w ten sposób byśmy chcieli zapisać, one są, tak jak mówiliśmy o liczebnikach głównych, one są z myślnikiem, czyli 22, the 22nd, powiemy, the 22nd w ten sposób, czyli z tym na przykład 22 marca, tak, jeżeli powiemy the 20 i tutaj mamy drugi, czyli no dodajemy tak jak tutaj second, tak, the 22nd, 22, 23, the 23rd, 27, the 27th, the 31st, 31, czyli tutaj będzie najdalej, jak pójdziemy, jeżeli chodzi o dni w miesiącu, the 31st. W ten sposób byłyby to w zapisie i w wymowie. Przyjrzyjmy się mówieniu o datach. Do mówienia o datach używamy przyimka on, czyli to jest właściwy przyimek, gdy mówimy w jakiś dzień, gdy podajemy datę, coś się dzieje, czyli zobaczmy pierwszy przykład, będzie to data 3 maj, czyli zobaczmy takie na przykład zdanie. Jego urodziny są 3 maja. His birthday is on, tak? Będzie to właściwy przyimek on, gdy mówimy w jaki dzień, on. I tutaj w zapisie będzie właśnie to zapisane w ten sposób. On 3rd i May. Natomiast powiemy to troszeczkę inaczej.
Wiemy, że ten liczebnik porządkowy musimy poprzedzić w wymowie the, więc także w ten sposób pokazuję tu w nawiasie, jak wypowiemy to, co będzie zapisane w ten sposób, czyli wypowiemy his birthday is on, dajemy the i tutaj mamy third, trzeci i dajemy of, jeszcze dodatkowo podkreśliłem tu, co dodajemy of May, czyli 3 maja. His birthday, czyli takie zdanie zapisane w ten sposób wypowiemy, dodając the oraz of, czyli his birthday is on the 3rd of May. W ten sposób wypowiemy. Informacja dalej. Pamiętaj, że birthday to rzeczownik liczby pojedynczej, dlatego mówimy when is your birthday, a nie when are your birthday, ponieważ birthday jest w liczbie pojedynczej w języku angielskim. Przykład drugi, data 14 lutego, będą to oczywiście walentynki. Zobaczmy, w który dzień one są. Powiemy, w zapisie będzie to w ten sposób wyglądało, tak? Czyli przyimek on, jeżeli jest napisane w jakiś dzień, on, 14, 14th, no i tutaj February, czyli luty. Natomiast wiemy, że musimy dodać the przed liczebnikiem porządkowym oraz of przed miesiącem, czyli w ten sposób to zdanie wypowiemy. Saint Valentine, może tutaj podkreślę to, Saint Valentine's Day is on the 14th of February. W ten sposób właściwie to wypowiemy. Ale Saint Valentine's Day is in February, czyli tutaj ten przyimek właściwy to będzie w miesiącu lutym, w lutym, in. Przykład ostatni, trzeci. Jaka dzisiaj data, czyli pytanie o datę. What's the date today? Jaka dzisiaj data? No i jak powiedzieć 1 marca 2018, napiszemy w ten sposób. Today is Thursday, dzisiaj jest czwartek i zapis daty będzie taki, jeżeli będzie to zdanie. First March, czyli który dzień, jaki miesiąc, no i data. Today is Thursday, o właśnie. No i już chciałem powiedzieć, bo ponieważ powiemy troszeczkę inaczej, wiemy, że przed first musimy powiedzieć the first, przed miesiącem musimy powiedzieć of, którego miesiąca, no i datę tutaj wypowiemy na przykład 2018, czyli today is Thursday, the 1st of March 2018. Today is Thursday, the 1st of March 2018. W ten sposób Podajemy datę. I jeszcze teraz różnicę w formacie daty w dokumentach. To może się niejednej osobie przydać. Jeżeli współpracuje firma z Amerykanami, z Brytyjczykami. Zobaczmy różnicę w formacie daty. W Wielkiej Brytanii, w Polsce najpierw stawiamy dzień w zapisie, czyli będzie zapisana data na dokumencie w ten sposób. Tak? Pierwszy dzień, później miesiąc, potem rok. No i to może być zapisane w ten sposób, bądź w ten sposób. O, tutaj widzę już, że poprawię od razu ten błąd, ponieważ nie zauważyłem tego, czyli tu powinniśmy mieć 1 marca, tak? 1 marca, nie 10. Czyli w ten sposób będzie to zapisane najpierw dzień, potem miesiąc, następnie rok. Natomiast amerykański system zapisu to jest najpierw miesiąc, na początku podawany jest miesiąc, czyli nie dzień, ale miesiąc, czyli w ten sposób będzie zapisane data. Czy w ten sposób najpierw miesiąc, pierwszy dzień i dopiero data. Czyli tutaj, jeżeli to sobie porównamy, to można się natknąć na dosyć duży błąd, ponieważ u Amerykanów najpierw jest miesiąc, czyli nie będzie to dzień, ale miesiąc. Marzec, pierwszy dzień tego miesiąca i dopiero data, więc w ten sposób byłyby to różnice w formacie daty. Powtórz za mną kolejno najpierw 10 słówek, a następnie 15 zdań. Pierwsze, ojciec, a father, a father, ojciec. Władza bądź moc, power, power, władza. Przyjaciel, a friend, a friend, przyjaciel. Godzina, an hour, an hour, godzina. Pokazywać bądź okazywać, to show, to show, pokazywać. Słyszeć, to hear, to hear, słyszeć. Grać bądź bawić się, to play, to play, grać. Lokalny bądź miejscowy, local, local, lokalny. Późny, późno bądź spóźniony. Late, late, spóźniony. Więcej, more, more, więcej.
Teraz zdania. Gdzie jest twój notatnik? Where is your notebook? Where is your notebook? Gdzie jest twój notatnik? Jego urodziny są 3 maja. His birthday is on the 3rd of May. His birthday is on the 3rd of May. Jego urodziny są 3 maja. Jego urodziny są w maju. His birthday is in May. His birthday is in May. Jego urodziny są w maju. To drugi miesiąc. It's the second month. It's the second month. To drugi miesiąc. Dlaczego on jest na ciebie wściekły? Why is he mad at you? Why is he mad at you? Dlaczego on jest na ciebie wściekły? Boże Narodzenie przypada na 25 grudnia. Christmas Day is on the 25th of December. Christmas Day is on the 25th of December. Boże Narodzenie przypada na 25 grudnia. To jest mój pierwszy samochód. This is my first car. This is my first car. To jest mój pierwszy samochód. Szkoła zaczyna się 1 września. The school starts on the 1st of September. The school starts on the 1st of September. Szkoła zaczyna się 1 września. Jak długo to zajmie? How long will it take? How long will it take? Jak długo to zajmie? Walentynki są 14 lutego. Saint Valentine's Day is on the 14th of February. Saint Valentine's Day is on the 14th of February. Walentynki są 14 lutego.
Ile on ma wzrostu? How tall is he? How tall is he? Ile on ma wzrostu? Jej koncert odbędzie się 7 stycznia. Her concert is on the 7th of January. Her concert is on the 7th of January. Jej koncert odbędzie się 7 stycznia. Ich wesele jest w sierpniu. Their wedding is in August. Their wedding is in August. Ich wesele jest w sierpniu. Co to za hałas? What's that noise? What's that noise? Co to za hałas? Lato zaczyna się 21 czerwca. Summer begins on the 21st of June. Summer begins on the 21st of June. Lato zaczyna się 21 czerwca. A teraz jak zwykle zachęcam Cię pod koniec lekcji do tego, by w kolejnych dniach poświęcić chwilkę czasu i poćwiczyć sobie, może poćwiczyć, utrwalić sobie zdobyte informacje, robiąc homework. Znajdziesz go na stronie 49. Zachęcam do tego, by poćwiczyć sobie używanie właśnie liczebników porządkowych, zapisywanie dat oraz także wymawianie właściwe tych zapisanych dat tutaj. Oczywiście nie tylko to. Właściwy sposób zapisu znajdziesz jak zwykle stronę wcześniej w części Check Your Homework. A my widzimy się już w kolejnej lekcji numer 9. Do zobaczenia.